To jest podcast Inżynier Naturalnie. Posłuchaj o energetyce i otaczającym nas świecie. Nazywam się Izabela Krakowiak i zostanę Twoim przewodnikiem po technologii, odnawialnych źródłach energii i ekologicznym spojrzeniu na codzienność. Do dzieła! Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Inżynier Naturalnie. Dzisiejszy materiał będzie poświęcony sposobom, w jakie można oszczędzać energię i obniżyć swoje rachunki za prąd. Niewątpliwie przyszło nam żyć w dość ciężkich czasach. Świat stał się jednym poletkiem i doświadczamy dziś, jak prawie nigdy wcześniej, skutków efektu motyla. Nawet niewielkie zdarzenie na drugim końcu świata może mieć wpływ na lokalną gospodarkę. Nie inaczej jest z cenami prądu. Chociaż w ich przypadku wiele zależy od działań i decyzji podejmowanych przez naszych rządzących. A te, no nie ukrywajmy, nie należą do najtrafniejszych i nie biorą pod uwagę zmieniającego się świata. Więc jak w tej sytuacji oszczędzać energię, która z dnia na dzień drożeje? Dzisiejszy odcinek będzie raczej zwięzły, no, mam przynajmniej taką nadzieję, i konkretny, bo kto by chciał słuchać wywodów zamiast dostać gotowe rozwiązania. Dlatego poniżej zebrałam różne działania, jakie możesz podjąć, żeby oszczędzać energię elektryczną, a przede wszystkim zaoszczędzić na kosztach. W pierwszych dwóch fragmentach odcinka skupiam się na cenach energii elektrycznej i powodach, dla których idą one do góry. Cena energii elektrycznej. Zanim jednak przejdę do tego, jak oszczędzać energię elektryczną, chcę Ci przedstawić dość niepokojące informacje. Jak wynika z danych przedstawionych przez portal Wysokie Napięcia, Polska miała w lipcu tego roku najwyższe ceny energii elektrycznej na giełdzie spośród wszystkich krajów Europy. Na blogu dostępna jest szczegółowa grafika obrazująca wykres polskich cen energii na giełdach w porównaniu do cen unijnych. Byliśmy niechlubnym liderem w rankingu, a koszty naszej energii były ponad 3,5-krotnie wyższe niż na Półwyspie Skandynawskim i 1,5 raza wyższe niż u naszych sąsiadów zza Odry. Co prawda z wykresu wynika, że sytuacja w Polsce w 2022 roku nie była wcale taka zła jak na przykład w Niemczech, jednak systematycznie od początku tego roku zaczynamy się cenowo rozjeżdżać z europejską średnią. Czemu ceny energii elektrycznej rosną? Z przyczyn oczywistych poruszę tę kwestię z punktu widzenia Polski i polskiego konsumenta. No więc nie ma jednej przyczyny takiego stanu rzeczy. Na ceny energii elektrycznej wpływają m.in. poniższe czynniki.
Przeważający udział węgla jako paliwa. Dane z portalu Our Weight in Data zebrane w wykres ilustrują, jaki był procentowy udział poszczególnych źródeł energii w wybranych krajach Europy w 2022 roku. Wykres ten również jest dostępny na blogu. Z założenia energia wytwarzana z OZE należy do najtańszych. Niestety Polska może się poszczycić jedynie 21% energii pochodzącymi z OZE. Z kolei 79% pochodzi z węgla, a węgiel niestety drożeje. Rosną ceny wydobycia, pensje górników, a niedomiar tego surowca trzeba importować z krajów takich jak Australia czy Kolumbia, co też wpływa na ostateczną cenę energii. Dodatkowo, spalając węgiel lub gaz, elektrownie muszą pokryć koszty emisji CO2. Drożejące prawa do emisji CO2. Każde źródło energii bazujące na spalaniu paliw powoduje powstawanie CO2. W momencie, w którym Europa zwróciła się w kierunku osiągnięcia gospodarki zeroemisyjnej, wprowadzono prawo do emisji dwutlenkiem węgla. W skrócie chodzi o to, że zakłady emitujące dwutlenek węgla do atmosfery powyżej określonej na dany rok normy muszą uzyskać prawo do tej emisji. Robią to, kupując na specjalnej giełdzie uprawnienia do emisji. Dokładniej o tym zagadnieniu usłyszysz w odcinku pod tytułem Fit for 55 i Europejski Zielony Ład. Tylko że wraz z odchodzeniem Europy od paliw kopalnych ceny tych uprawnień z roku na rok drożeją, czyli zakład energetyczny musi zapłacić podatek emisyjny za zanieczyszczenie środowiska. Ale jak to zwykle w tych sytuacjach bywa, wychodzi on z tej sytuacji z tarczą, przerzucając koszty na odbiorców końcowych, czyli na nas. Ceny gazu. Od początku 2021 roku ceny gazu systematycznie rosły. Analogicznie rosły koszty energii produkowanej z tego surowca. Zmiana kursu nastąpiła dopiero na przełomie lat 2022-2023. Jednak po spadkach cen gazu z początku roku surowiec ten znowu drożeje. Gaz to problematyczne paliwo. Trzeba je przesyłać rurociągami albo przewozić olbrzymimi statkami. Transport morski podnosi cenę paliwa, natomiast gazociągi bywają, no cóż, zawodne. Zdarza im się ulegać awarii, potrzebują konserwacji i tym podobne. Ponadto źródło gazu są tak naprawdę w rękach zaledwie kilkunastu liczących się graczy na arenie międzynarodowej. Odmrożenie cen energii i koniec tarcz. Wraz z wybuchem wojny na Ukrainie ceny paliw kopalnych poszły mocno w górę. Żeby lekko odciążyć przeciętnego Kowalskiego, rząd wprowadził tarcze i obniżenia VAT-u na energię elektryczną, produkowanej w głównej mierze właśnie z tych źródeł. W zamyśle miało to ochronić budżety domowe Polaków przed nagłym wzrostem cen prądu.
Problem polega jednak na tym, że ochrona taka nie może trwać wiecznie. Nie wiadomo jeszcze, co zrobi w tym zakresie nowy rząd. Jeśli w budżecie nie zarezerwuje pieniędzy na dalsze ulgi, przyjdzie nam się zmierzyć w przyszłym roku z odmrożeniem cen, wzrostem VAT-u i końcem tarcz. Da to skokowy wzrost cen prądu nawet o 70%. Jak oszczędzać energię elektryczną? Czas wreszcie przejść do clou dzisiejszego tematu, czyli oszczędności na prądzie. Jakie działania podjąć, żeby ograniczyć rachunki? Poniższa lista zawiera różne, różniste propozycje i mam świadomość, że nie wszystkie będziesz mógł wdrożyć w życie. Niektóre z nich są proste w implementacji, inne wymagają czasu albo nakładów finansowych. Sam musisz zdecydować, które z tych opcji zadziałają w Twoim przypadku. Dla ułatwienia propozycje podzieliłam na tematyczne działy. Pierwszy dział. Urządzenia elektryczne. Nieużywane urządzenia wyłączaj z kontaktu. Tryb czuwania również zużywa energię. Może nie jest to jakaś ogromna ilość dla jednego urządzenia, ale pomyśl sobie, ile takich sprzętów masz aktualnie w domu. Najlepiej w tym przypadku sprawdzi się listwa z wyłącznikiem. Za jej pomocą od razu odłączysz kilka urządzeń jednocześnie. Wyłączaj urządzenia, jeśli nie potrzebujesz ich przez dłuższy czas. Ustaw funkcję automatycznego wyłączania lub zastosuj specjalną listwę odcinającą zasilanie. Kiedy wymieniasz urządzenie na nowe, wybierz takie o wyższej klasie efektywności energetycznej. Nieużywane ładowarki odłączaj od prądu. Laptop nie musi być cały czas podpięty do zasilania, a współczesny telefon naładuje się do pełna w ciągu godziny. Nie ma więc potrzeby podłączać go na całą noc do gniazdka. W urządzeniach, w których to możliwe, wybieraj tryb oszczędzania energii. Drugi dział. Oświetlenie. Nie oświetlaj ogrodu lub podjazdu przez całą noc. W założeniu nikt tam przecież nie przebywa. Dodatkowo przyczyniasz się tym również do zanieczyszczenia światłem. Zamiast tego zamontuj lampy z czujnikiem ruchu. Kiedy ktoś pojawi się w strefie wykrywania ruchu, lampy od razu się zapalą. Jak najwięcej korzystaj ze światła dziennego. Zaplanuj tak pracę i miejsce jej wykonywania, żeby jak najwięcej robić w świetle dziennym. Zamiast stosować oświetlenie górne, postaw na boczne lampki lub kinkiety. Lepiej doświetlą strefę pracy, a mają zdecydowanie mniejszą moc. Nie zasłaniaj okien w dzień. Dzięki temu do wnętrza pomieszczenia trafi więcej światła, przy którym możesz pracować, a pomieszczenie się nagrzeje. No oczywiście zakładając, że jest słoneczny dzień. Trzeci dział. Ogrzewanie i chłodzenie. Zadbaj o prawidłową izolację okien i drzwi i niweluj przeciągi. Przez tego typu nieszczelności ucieka dużo ciepła.
Dobierz właściwą temperaturę ogrzewania i chłodzenia. Każdy stopień różnicy pomoże Ci zaoszczędzić wydatek energetyczny. Ponadto dla zdrowia ogrzewanie nie powinno być zbyt mocne. Optymalnie to około 21 stopni Celsjusza. Natomiast klimatyzacja nie powinna pracować na zbyt niskiej temperaturze. W trakcie pracy klimatyzacji pozamykaj wszystkie okna i drzwi. Latem przy wysokiej temperaturze i silnym świetle zasłaniaj okna roletami wewnętrznymi. Przepuszczą one wystarczająco światła, a jednocześnie spowodują, że pomieszczenie nie nagrzeje się tak bardzo. Nie blokuj grzejników w trakcie pracy. Sadź drzewa w ogrodzie. Dzięki temu zyskasz cień i zaoszczędzisz na klimatyzacji. Czwarty dział. Kuchnia. Regularnie czyść lodówkę i piekarnik. Udowodniono już, że zalodzone lub brudne pobierają więcej prądu. Potrzebują dłuższego czasu, aby schłodzić lub nagrzać potrawę. W czajniku gotuj zawsze tyle wody, ile aktualnie potrzebujesz, nie więcej. Każda dodatkowa objętość cieczy powoduje wzrost wydatków energetycznych na jej podgrzanie. Nie rozmrażaj jedzenia w piekarniku lub kuchence mikrofalowej. Jeśli to możliwe, wyjmij jedzenie z zamrażarnika odpowiednio wcześniej, tak aby samo się rozmroziło. Ustaw odpowiednią temperaturę w lodówce. Każdy jeden stopień zimniej powoduje zwiększony pobór prądu. Wykorzystuj ciepło resztkowe, to znaczy wyłączaj piekarnik i kuchenkę elektryczną przed końcem gotowania i pozwól, żeby potrawa dogotowała się sama za pomocą ciepła zgromadzonego w piekarniku lub na płycie. Potrawy gotuj pod przykryciem, wtedy ich przygotowanie zużyje mniej energii. Piąty dział. Sprzątanie. Obniż temperaturę prania. Jeśli tylko Twoje ubrania nie są wystarczająco brudne, wystarczy temperatura 30-40 stopni Celsjusza. Współczesne proszki radzą sobie z usuwaniem zabrudzeń w takich temperaturach. Jeśli jednak pierzesz bieliznę lub pościel i używasz temperatury 90 stopni Celsjusza, pamiętaj o włączeniu trybu eko. Pralkę i zmywarkę uruchamiaj tylko wtedy, kiedy są pełne. Uruchamianie tych urządzeń dla kilku ubrań albo naczyń z jednego posiłku to marnotrawstwo, zarówno energii, jak i wody. Nie zapomnij regularnie wymieniać filtrów i worków do odkurzacza. Stary filtr obniża moc odkurzacza i wymusza większy pobór prądu. Szósty dział. Dom. Zamontuj panele fotowoltaiczne. Uniezależnisz się w pewnym stopniu od cen prądu oraz obniżysz rachunki dzięki bilansowaniu mocy pobieranej i oddawanej. Zakładając oczywiście, że nie pojawią się większe problemy z samą instalacją, jak i z lokalną siecią. Pomyśl o zmianie taryfy energii elektrycznej. Oprócz najczęściej stosowanej taryfy G11, gdzie jest stała cena prądu przez całą dobę, są jeszcze G12, czyli taryfa nocna, prąd tańszy w określonych godzinach dnia i nocy, G12W to taryfa weekendowa, niższe ceny w weekendy, dni wolne od pracy oraz w nocy i określonych godzinach dnia oraz G13, czyli oszczędny plus, dzieli dobę na trzy strefy o zróżnicowanej cenie prądu. Zainwestuj w magazyn energii. Zwiększysz wtedy poziom autokonsumpcji. Dzięki przemyślanemu połączeniu tego rozwiązania ze zmianą taryfy i lub inwestycją w fotowoltaikę będziesz mógł ograniczyć ponoszone koszty. Podsumowanie, jak widzisz, wiele jest rzeczy wpływających na wysokość cen prądu. Jednak nie pozostajemy w tej walce bezbronni. Jest wiele czynności, które możemy zrobić, sposobów, jakimi możemy zmienić swoje myślenie na niektóre sprawy. Zdaję sobie oczywiście sprawę, że powyższa lista sposobów, jak oszczędzać energię elektryczną, nie jest kompletna. Co głowa, to pomysł. Wiele być może oczywistych rzeczy nie przyszło mi do głowy. I w tym miejscu chcę skorzystać z Twojej pomocy. Jeśli już robisz lub masz pomysł na coś, co pomaga obniżyć rachunki za energię elektryczną, podziel się tym w komentarzu na blogu lub pod filmem na YouTubie. Jestem przekonana, że pomoże to wielu osobom. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego materiału i już teraz zachęcam Cię do zapoznania się z następnymi. A więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach.